Witam wszystkich, wy jesteście na kanale Sam Sobie Inwestor, ja nazywam się Rostik, a w dzisiejszym filmiku pokażę Wam, jak ogólnie kupują się akcje w Interactive Brokers, jak wygląda mój portfel teraz i właśnie jaką akcję kupuję i dlaczego. Teraz znajduję się na stronie Interactive Brokers i moje aktualne portfolio jest warte 6736 dolarów, a mam wolnych środków na koncie jeszcze 303 dolara. No i dzisiaj mamy na kalendarzu 31 marca 2022 roku. No i tak sobie pomyślałem teraz na wieczór, bo już prawie jest 10 godzina, że a czy nie kupić mi jeszcze, dokupić jeszcze mi akcje do mojego portfelu. No i tak jak ja posiadam jeszcze na koncie 303 dolara, to a czemu by i nie? No i powiem Wam, jaką spółkę będę kupować. Tutaj już możecie nawet zobaczyć. To jest spółka T. Rowe Price Group. Powiem Wam, że w moim portfelu już znajduje się kilka akcji danej spółki, a zaraz Wam pokażę właśnie ile. To znajduje się w moim portfelu 4 sztuki. Po średniej cenie zakupu, tutaj troszeczkę dalej, 182 dolara. No a teraz akcji wartość wynosi 153 dolara. No i mam 4 akcje ogólnie, tak? No i teraz dokupię jeszcze, no ile? Jedną co prawda, tak? No bo niestety nie dam rady kupić dwie, bo jest 303 dolara, a dwie akcje będą kosztować tam 307, 308, tak? No nie wystarczy. No ale nawet jedną akcję to jest i tak dużo. No i zaraz pokażę Wam, jak to w sumie robi się. Można to robić przez portfolio na przykład, tak? Czyli wejść po prostu w swoje portfolio, wejść w tą spółkę, którą Wy macie. Na przykład zaraz poszukam, gdzie ta moja spółka T. Rowe Price. Tutaj jest dwie akcje, tak? Ponieważ dlatego, że jeszcze dwie inne posiadam w innego brokera pod nazwą DeGiro. No i tutaj naciskam Buy. Tutaj sobie możecie ogólnie wybierać, że kupujecie i akcje, tak? Tutaj wybieracie akcje albo po prostu kupujecie akcje na pewną określoną kwotę, na przykład na 100 dolarów i kupujecie sobie tam po prostu, no na przykład na tyle dolarów, czy tam na przykład nawet na 10 dolarów, tak? Możecie nawet kupić akcję na 10 dolarów, tak? Tylko ja oczywiście Wam nie polecam tak kupować, bo po pierwsze, że jak potem chcecie rozliczyć podatki, to będzie bardzo ciężko, no i tak jak na przykład ta spółka wypłaca dywidendy, to też będzie potem to wszystko ciężko obliczyć, no tam na koniec roku w podatkach. I dlatego ja kupuję po prostu jedną akcję, dla mnie to będzie ok.
Tutaj możecie sobie wybierać właśnie, jaką cenę chcecie. No tutaj już dla bardziej takich osób, którzy już długo i dawno inwestują na giełdzie i wiedzą, co to jest. Ja Wam polecam na dany czas kupować akcje po cenie marketu. Po prostu wpisujecie market i wtedy wysyłacie na kupno i Wam automatycznie kupi akcje za tą cenę, która znajduje się teraz w daną sekundę na giełdzie. Oczywiście możecie wybrać na przykład limit i wybrać, postawić swoją cenę. Możecie postawić na przykład 150 dolarów, tak, i wtedy automatycznie wasz broker kupi akcję po takiej cenie, a oczywiście te zlecenie możecie dać na jeden dzień, możecie dać ogólnie do momentu, jak kupi, albo po prostu tam na jakiś określony czas. No to też ja czasami tak kupuję, no ale dzisiaj kupię szybko po cenie marketu i wybieram, że market, tak. No i teraz potwierdzamy, że chcemy kupić, akceptujemy. No i już jest kupiony, tak, i moja spółka znajduje się już w moim portfolio. Tutaj możemy raz jeszcze wejść w moje portfolio i tutaj już znajduje się nie dwie, a trzy akcje. I tutaj jeżeli nacisnemy i pójdziemy troszeczkę niżej, to możemy zobaczyć, że tutaj dywidendy były wypłacone, tak? Dawajcie załadujemy więcej i o, i to jest właśnie to, co ja Wam pokazałem. Niedawno 30, czyli wczoraj dostałem dywidendę od danej spółki. No w sumie to 2 dolara 40 centów. Mało, ale mimo tego. No i dzisiaj kupiłem jedną akcję za 152 dolara 72 centy. Tutaj <clears throat> to i tą właśnie cenę ja zaraz sobie wpiszę na stronie Snowball Income, gdzie właśnie moje wszystkie transakcje kupna. Tutaj ja sobie wpisuję ticker spółki T. Rowe Price, T. Rowe, już mam 4, kupno, dzisiejszą datę, cena 153,84, ale ja kupiłem za 152,72. No i taką cenę wpisuję tutaj 152,82. No i tutaj jest prowizja, ile to jest 0,35 centa. No i w sumie tyle. A ile sztuk? W sumie jedną sztukę. I teraz tak, i zobaczymy, jak to wszystko się zmieniło teraz. I powiem tak, że jeszcze do niedawna pokazywała właśnie dana spółka w moim portfolio minus chyba 15 z hakiem procent. No to tak jak ja teraz dokupiłem jedną akcję, to cena teraz 12, no w minusie w sumie w moim portfolio na 12,61%.
No ale powiem Wam, że dana spółka jest bardzo fajna ze strony ogólnie biznesu, bo ja inwestuję w takie spółki, które z roku w rok powiększają swoje przychody, dochody. No i tak samo dana spółka wypłaca dywidendy i nawet na dany czas bardzo fajną kwotę, w procentach to jest 3,14% w skali roku. No i to już jest dużo. No i pomimo tego dana spółka bardzo aktywnie powiększa swoje dywidendy, bo nawet tutaj przez stronę Snowball Income możemy zobaczyć, że za ostatnie 5 lat dana spółka powiększa dywidendy aż na całych 16,4% i to jest bardzo i bardzo dużo. Jeżeli przynajmniej w plus minus takim tempie to będzie trwać jeszcze kolejnych 5 lat, to moja stopa dywidendowa już będzie wynosić nie tam na przykład 3,2% czy tam 1, a nawet całych 6%. No i to już robię fajną kwotę, tak? No a w perspektywie 15 lat to jest całkiem. No dziękuję dzisiaj za obejrzenie filmika. Mam nadzieję, że on się Wam spodobał. Proszę postawić łapkę w górę i zasubskrybować mój kanał. Dziękuję, pozdrawiam.